E, mam dla ciebie prezent.
Co ty gadasz? A bo znowu gdzieś byłeś na stand-upach i nikt ciebie nie szanuje i wszyscy pytają o mnie.
No, poczekaj, przesuń się. Tak, no. Słuchaj, chciałem powiedzieć tak. Nie wiemy, kto kogo zaraził.
<laughs> Doskonale wiemy.
Nie wiemy. I w ramach przeprosin e, chciałbym, chciałbym ci dać e, piwa, które wręczył...
<laughs> Od kogo? Ale to ty mi kupiłeś czy dostałeś od fanów?
Piwo Cieszyn. Cieszy się.
Czy ty naprawdę dajesz mi piwo, które zakupił ktoś inny, mówiąc, że to ty je zakupiłeś?
Słuchaj, było tak. Ja dostałem piwa i później powiedziałem, ty, a jeszcze jest Sebastian Rejent, który mega lubi piwa, może byście jemu dali.
Aha. Aha. O, fajne. I też dostałeś taką samą ten?
I oni... Po...
Skrzynkę z piłkami?
No, i dostaliśmy sześć różnych, no. I później, <laughs> przyrzekam ci, że to jest prawda, później Magda powiedziała, o, fajnie, to piwo jest super, czy ja też mogę dostać?
Wow.
I oni powiedzieli sześć dych. <laughs>
To prawda jest. Zajebiste.